Zdarzyło się w Wigilię, że miast nocnej ciszy
Z drogi, Max!
Problem w tym, że rozdzieliliście rodzinę na dwa osobne loty.
Mamo!
Max, przestań!
cała rodzina wyjechała na świąteczny urlop,
Nikt nie został? Za chwilę wyjeżdżamy!
zapominając o jednym małym szczególe.
Mamo? Tato? Wujku Blake? Nie mają pojęcia, że zostałem w domu. Nie mają pojęcia, że zostałem w domu.
Niezwykły dzieciak
Moi rodzice pojechali do Tokio. Zostałem zupełnie sam.
Zdajesz sobie sprawę, że mój dziesięcioletni syn został w domu zupełnie sam. Po prostu założyłeś, że Max poleciał ze mną.
Nie zrobiłaś listy obecności, więc...
i równie niezwykli włamywacze.
Zgłoszenie z Alei Lincolna trzydzieści sześć o jakichś podejrzanych ludziskach.
Nie chcę iść siedzieć, skarbie. Nie przetrwałbym pół minuty na ogólniaku. Dojechaliby mnie jako świeżaka.
Nikt tutaj nikogo nie dojedzie.
Pójdziemy siedzieć.
Niedoczekanie. To jest mój dom. Muszę go bronić. Pomarańczowa bila, centralna łza. Uuu. Ale to musiało zaboleć.
Świąteczny klasyk.
Ja chcę wrócić do domu, do mojego syna, który jest sam
Zupełnie nieklasycznie.
i przerażony i potrzebuje matki. Nie tak to sobie wyobrażałam!
Nareszcie sam w domu.
O nie, drabina!
Naprawdę myślisz, że jestem aż tak głupi?
Tak właśnie myślę.